Siemanko, z tej strony Adryan, witam was w kolejnym odcinku z betowania. Ostatni odcinek z grania na jackpotach był no jakiś miesiąc temu, także naprawdę bardzo długo nie było. Ostatnim odcinkiem było Dragon Lore Challenge, wbiliście tam ponad dwanaście tysięcy lajków. Mam nadzieję, że dzisiaj chociaż w połowie się do tego zbliżymy, także pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, jeżeli film wam się spodoba, jeżeli takiego betowania czy czegoś w tym stylu chcielibyście więcej. No a dzisiaj będziemy sobie grali na stronie C S G O brawl kropka com. Wielokrotnie już tutaj betowałem, na pewno znacie tą stronkę, jeżeli oglądacie mnie dłuższy czas, ale ostatnio była przerwa, więc dzisiaj troszeczkę sobie poobstawiamy. Mam nadzieję, że wygramy troszeczkę skinów, e, także cóż, zapraszam was do oglądania. Okej, a więc słuchajcie, na stronie od ostatniego czasu została dodana pewna fajna opcja. Mianowicie, jest tutaj coś takiego jak taki ekwipunek na stronie typowo i zaznaczacie sobie po prostu itemy, jakie chcecie dodać. Potem klikacie bet, po zaznaczeniu itemów możecie też zaznaczyć wszystkie i od razu postawić wszystko. Także jest naprawdę fajna opcja, można sobie wpłacić itemy na stronę i szybciej nimi obstawiać, bo od razu po kliknięciu w ten przycisk wjeżdżacie do puli, więc nie czekacie ani chwili. Także naprawdę fajna opcja. Tutaj widzę, jakaś pula się już rozkręciła, Bonifacy pięć dolców i gościu tutaj włożył osiem. Są jakieś fajne skiny do wygrania, więc powiem wam, że ja w to wjadę. O, jeszcze ktoś dołożył szesnaście dolarów, także proszę bardzo, wjeżdżamy w pierwszą pulę na dzisiaj, trzymamy kciuki. O kurde, wjechał tutaj jeszcze jeden typo, no dobra. W każdym razie trzymamy kciuki. Mamy trzydzieści sześć procent, jest naprawdę fajna pula do wygrania. Jest M K w StatTraku, zobaczymy. Kurde, gościu dołożył. Ale okej, nie załamujemy się, być może nam się uda to wygrać, słuchajcie, być może. Zawsze jest jakaś szansa, no, no nie będę dokładał, po prostu będę liczył na szczęście. Także pierwsza pula na dzisiaj, słuchajcie, i jak to będzie wyglądało, czy nasze szczęście nadal jest tak dobre jak ostatnio? Proszę. I... Tak jest, słuchajcie! Tak jest, wygrywamy pierwszą pulę i to naprawdę, <laughs> naprawdę fajnie, bo trzydzieści procent szans mieliśmy, to nie jest tak dużo, także naprawdę, naprawdę sobie yy, pomnożyliśmy troszeczkę yy, nasze dolary, że tak powiem. No więc, no więc obstawiamy dalej. Ja tutaj zbyt wielu skinów do obstawiania sobie nie wpłaciłem, jak sami widzieliście, ale teraz to wszystko wygląda coraz lepiej, więc lecimy z tym. Okej, słuchajcie, niedawno wspominałem, że zrobię dla was mały giveaway, także myślę, że to jest odpowiednia pora. Do wygrania będzie M cztery A cztery Zły Daimyo Factory New w StatTraku, warty dwanaście i pół dolara, jak sami tutaj widzicie. Co trzeba zrobić, aby wziąć udział? Także po pierwsze, po pierwsze musisz być moim widzem, czyli subskrybować mój kanał, więc jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj w tym momencie. Po drugie, musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli chcecie wygrać M cztery A cztery Zły Daimyo w StatTraku Factory New. I po trzecie, musicie napisać komentarz o treści A W T, Bez tradinga, nie dodawajcie tradinga do komentarzu. Ja po wylosowaniu zwycięzcy napiszę na YouTubie właśnie do wygranej osoby z prośbą o to, żebyście mi podesłali trading właśnie. Także nie dodawajcie tradinga, po prostu komentarz o treści A W T. To jest takie nasze hasło przewodnie. Jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki z jackpotów moje, no to zapewne wiecie, o co chodzi. Także okej, myślę, że przedstawiłem wszystko jasno i konkretnie, więc myślę, że będziemy mogli sobie tutaj betować dalej. Dobra, Bonifacy wjechał w pulę, chyba to jest ten sam gościu, który wjechał też wcześniej, więc zagrajmy sobie może tutaj z naszym koleżką, wjedziemy powiedzmy dyszkę, tyle co on, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, zobaczymy, jak będzie. Co do giveawayu jeszcze słuchajcie, to zapomniałem dodać, że wyniki pojawią się szóstego stycznia na moim fanpage'u na Facebooku. Link macie w opisie, także zlajkujcie koniecznie, jeżeli chcecie wiedzieć, kto wygra giveaway. Aha! Okej, dobra, gościu dołożył kosę, no to spoko. E, ile my tutaj mamy do dołożenia? No tak niezbyt wiele, ale słuchajcie, spróbuję, spróbuję coś tutaj dołożyć, żeby chociaż trochę zwiększyć swoje szanse. Ile ja mogę dołożyć? Mogę dołożyć czterdzieści, a czy to ma sens? Nie, zostawię sobie te itemy. Dołożę osiemnaście tylko, słuchajcie, dobra. Mamy dwadzieścia osiem dolców, czternaście procent. A do wygrania... O kurde, Huntsman rzeź. Czyli naprawdę fajny skin. No taką kostką to bym nie pogardził, szczerze mówiąc. No nie, ale czternaście procent to chyba raczej niemożliwe. Ale dobra, słuchajcie, mimo wszystko trzymamy kciuki. C S G O brawl kropka com, proszę. Proszę. Stój, stój, stój! Jest! Wygrałem to! Wygrałem to! What? czternaście procent szans! Tak jest, słuchajcie, czternaście procent! piętnaście, no dobra, nieważne. Jak to możliwe? Jak to się stało? Co się dzieje na czacie? Uuu. <laughs> Gościu chciał zesnajpić, ale troszeczkę mu chyba nie wyszło. LOL! Ja nie wierzę. Dobra, słuchajcie, no to teraz myślę jedna z tych ostatnich puli na dzisiaj, ale jeszcze sobie wjedziemy. Może tymi mniejszymi itemkami, a zaczniemy pulę. Niech będzie, za jedenaście dolców. Wjedziemy jako pierwsi. I poczekamy, co się będzie działo. Okej, słuchajcie, korzystając z tego, że ta pula się dopiero rozkręca, chciałem wam wspomnieć, że nie gra tutaj na stronie zbyt wiele osób i tak właściwie oprócz tej puli, gdzie yy, gościu wjechał tą kosą i udało mi się jakimś cudem ją wygrać, to jak widzicie, nie ma tutaj jakichś wielkich stawek, więc jeżeli nawet macie niewiele skinów do obstawiania, to możecie wejść na stronkę i się naprawdę wzbogacić w miarę, bo myślę, że to jest spoko opcja. Także chętnych, po-, po-, podkreślam chętnych, zapraszam do tego, żeby, żeby tutaj zagrać. Nie zmuszam, ale zapraszam, bo naprawdę jest szansa, żeby się, e, fajnie wzbogacić. Tak, a tymczasem gościu wjechał czterdzieści siedem dolarów. Kałacha odwet akwamaryny w Factoryniu. No okej. A powiem wam, że nawet dołożę, nawet dołożę tutaj jeszcze czternaście dolców. Co tam? Będziemy mieli dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć procent szans, no tak.
Nie, dobra, dobra. No jeszcze kosą wjechał, to już jest pograne, tak myślę. Raczej. Ale dwadzieścia procent jest, zawsze, zawsze jest jakaś minimalna szansa, ale myślę, że, yy, że chyba nie tym razem, to już by było zbyt piękne. Ale, ale pamiętajcie, ja mam szczęście do tego, więc wszystko może się zdarzyć, także... Uwaga. Aj, no już myślałem, ale nie, to już by było chyba naprawdę zbyt piękne. No nic, gościu z tym kałaszkiem wygrał, tak? Zgarnął sobie koskę. Także okej, słuchajcie, myślę, że to będzie ostatnia pula, w jaką dzisiaj wejdę. A jak wiadomo, no to... No słabo by było tak zakończyć odcinek w zwyczajny sposób, więc tak myślę sobie, żeby tą kosą nie wjechać. Chcieliście kosa challenge. Więc powiedzmy, że to będzie taki mały kosa challenge, sto pięćdziesiąt dwa dolary. Uff, słuchajcie, nie wierzę, że to robię. Dobra. YOLO. Wjeżdżamy tym. Co ja zrobiłem najlepszego? Co ja robię ze swoim życiem w ogóle? Ale dobra. Miejmy nadzieję, że to się opłaci. Tak, miejmy nadzieję, że to się opłaci. Nie, nie oszukujmy się. Co ja najlepszego zrobiłem? Aha. Ej, no bez kitu, ile on ma tych kos? Ja od niego wygrałem przed chwilą dopiero, a on chce mi już ją zabrać, tak? Czekajcie, może dołożę coś, żeby tak jakby... O, wyrównam szansę. Dobra, dołożymy sześć dolców. I jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt teraz praktycznie. Ja pierdzielę! <laughs> Dobra, jeszcze się okaże, że ten gościu, kurde, z pomarańczą na awku wygra i to już w ogóle będzie jakaś paranoja, słuchajcie. What the fuck? Drugie sto pięćdziesiąt dolców do wygrania. Dobra, losujemy. Proszę. O Boże. Co? To tak! BUM! Znowu! Tak jest! Tak jest! W tym momencie piszecie w komentarzu to, co to wiecie co napisać zresztą, to co zawsze. Jeżeli jesteście na streamach, jak grytujemy, to wiecie co napisać w tym momencie w komentarzu. To samo, co macie zrobić, żeby wziąć udział w giveawayu. Także słuchajcie, co się tutaj wydarzyło dzisiaj, to ja naprawdę nie mam pytań. Więc to by było dzisiaj na tyle. Ja myślę, że emocji mi wystarczy. What the fuck? Co ja dzisiaj wygrałem? Dobra, w każdym razie bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Przypominam o giveawayu. Trzy warunki: subskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę pod tym filmem i napisać w komentarzu A W T. I to tyle. Wyniki szóstego stycznia na moim fanpage'u na Facebooku, link w opisie. Serdecznie zapraszam. A dzisiaj już wam dziękuję za uwagę. Także cześć, trzymajcie się, no i na razie. Piona!
Hands, I throw it up amongst the stars and watch it move in a dance.